No i co? Myśleliście, że content z M K sześćset siedemdziesiąt siedem się skończył? To już w ogóle jest koniec? Nic bardziej mylnego. Content dopiero się zaczyna. Myślę, że jak już zacząłem nagrywać, zrobimy sobie taki mini przegląd sylwetki, żeby mieć porównanie za kilka miesięcy i żeby był zanim się nawpierdalam, bo obiad na mnie czeka. Chuja widać pewnie, co? Nie bałem się, że wyjebie mi plecy w syfach, ale wyjebał tylko delikatnie i w sumie większości się już pozbyłem. Jest git, nie? Głównie czysta micha. Zacząłem wpierdalać trzy razy więcej marchewek i codziennie piję sok z marchwi. Witamina A. O dziwo, pryszcze na plecach zniknęły prawie całkowicie. I mówię poważnie. To nie jest scam. Ogólnie powiem wam, zajebistą jakość ma ten aparat. To jest Sony Z V jeden i wydaje się być mega mocny. Trzy koła za niego dałem. Mam nadzieję, że content odda i mi się zwróci. Ogólnie długo myślałem nad tym, czy wjebać się na bombę, wiadomo. I powiem wam, że to była totalnie najlepsza decyzja w moim życiu. Wjebanie się na bombę, bombę. No to jest bombeczka. To jest pierwszy cykl, delikatna bombunia, bombusia. No nie mogło być lepiej. Czuję się zajebiście. Jest genialnie. Gościu. Nigdy nie czułem się tak dobrze. Mam tyle energii. Ogólnie odjebało mi. I stwierdziłem, że na redukcję ni chuja nie chce mi się biegać. Nie lubię biegać, jebać to. Dodałem sobie, wiecie co? Kickboxing. Kurwa, sztuki walki na redukcji to jest game changer. Kurwa, waga spada mi z dnia na dzień. Dosłownie tak leci w dół szybko. Jeszcze jak mi obiją kichy, to w ogóle nie czuję głodu. To jest genialne. Jakby chcecie schudnąć, idźcie się ponapierdalać, jakiś kickboxing, coś tam. Jak nie macie kasy, to zaczepcie kogoś na ulicy, się z nim ponapierdalacie. A tak, żeby obił wam kichy. Jedno, spalicie dużo kalorii. Dwa, nie będzie wam się chciało jeść potem. Genialne.
Ja planuję tak raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc wrzucać sobie jakiś filmik, taką zlepkę. Dzisiaj mam pierwszy dzień, poniedziałek. Jutro będziemy mieli trening siłowni, to spróbuję coś nagrać, jeśli nie będzie za dużo ludzi. No i coś tam sobie pododaję. Jeśli to dalej oglądasz, napisz komentarz bomba. Mówię ci. Jutro jest wtorek, jutro trzeba iść na automaty. To brzmi jak genialny plan.
I to z tobą robią właśnie sterydy. Będziecie tacy jak on.
Mamy wtorek, wczoraj mi się rozładowała kamera, dalej mi się nie chciało nic robić. Wtorek, co to oznacza? Że za chwilę wychodzę na full body. I wtorek oznacza automaty. Oczywiście. Ale jako że nie mamy w pobliżu automatów, wymyślimy jakąś inną formę hazardu. Mam pomysł, ale najpierw może chodźmy na trening. Gówno. <laughs> Straciłem.
Cięcie!
Ogólnie tymczasowo zmieniłem siłownię na taką osiedlową, tutaj niedaleko. No się zaraz wypierdolisz, jak tyłem będzie szedł. Jest dość niski zasób ciężarów, więc wziąłem własne, takie dodatkowe dwadzieścia kilo. Myślę, że tymczasowo styknie. Zobaczymy. No tak, dalej się odsuń, no jasne.
Ja nie uważałbym.
Co, co, co? Pliki, przelew na śniadanie. Zyski z tekstów na kolanie. Myśli znowu gniotą banie. Co jeśli upadnę, powiedz co jeśli nie wstanę. Co, co, co? Pliki, przelew na śniadanie. Zyski z tekstów na kolanie. Myśli znowu gniotą banie. Co jeśli upadnę, powiedz co jeśli nie wstanę. Pojebane stany na Bali, ty daj mi więcej. Kiedyś się chciałem zabić, dziś pustkę zatykam pęgę. Ty mówisz, że jest lepiej, a wpierdalasz w siebie chemię. Gdy pomyślą, że jest dobrze, no to przyjdzie czas na zemstę. Uważaj na łapy, większość nosi tutaj maski. Jeśli wyciągają dłoń, zapewne chcą twojej kaski. Będą śpieszyć się jak koń, będą chcieli sprzedać gwiazdę i wycisnąć cię jak sos, jak wyczują trochę słaby. Za plecami coś gadają, ja mam wyjebane. Oni nawet mnie nie znają, a chcą widzieć na dnie. Wszystkich tylko piecze dupa, gdy ci się udaje. Mogę to powtórzyć znowu, ja mam wyjebane. Za plecami coś gadają, ja mam wyjebane. Oni nawet mnie nie znają, a chcą widzieć na dnie. Wszystkich tylko piecze dupa, gdy ci się udaje. Mogę to powtórzyć znowu, ja mam wyjebane.
Ta, wydałem przed chwilą dwieście złotych na dziesięć głosów w loterii Wojtka, co?
Wygram ten domek. Wygram go. No ogólnie wczoraj po treningu poszedłem spać. Nie chciało mi się już nic nagrywać. A wiem, że miały być, no, przysłowiowe automaty. Mam na to lepszy plan. Wjebałem stówkę. Ale dzisiaj jest środa, przecież automaty i w ogóle wszystko, co związane z hazardem działa tylko we wtorek, ale sprawdźmy. Złammy regułę. Plan jest taki, że z tej stówy robię chociaż sto pięćdziesiąt. Spójrz, Wojtek, co robisz z ludźmi. Wydałem przedostatnie pieniądze na tę loterię, żeby wygrać ten domek. A ostatnie pieniądze ładuję właśnie w pokera, żeby mi się zwróciło, żebym miał za co żyć. Ja muszę wyżywić dom, rodzinę, dzieci. Czego nie rozumiesz? Ja ogólnie mam swoje taktyki. Tych małych główien nie obstawiamy. Zawsze, zawsze tak. Jak to jest stówka, że będzie leciała piątka na fulla, piątka na trójkę i dyszka na streeta. Street to jest mój, street to jest mój as. Tu street jak siądzie, to jest, jest, jest voilà. Z pięciu złotych zrobiłem pięćdziesiąt. Potem je przejebałem. Ale razy dziesięć. Rozumiecie? Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi. No, zaczyna, patrzcie, full pięć złotych. Street, dyszka, trójka, pięć złotych. Myślę, że powinno się wchodzić z zamysłem, żeby minimum podwoić całą kwotę. Ja pierdolę.
Three, hoping for the two pair, three of a kind, second position. Hand number one, hoping for the straight. And hand number three wins with two pair combination. Hopefully you predicted.
Fuck.
Stay with me the
A spokojnie, to jest dopiero początek.
game and
Chwilę działo. Mówię wam, to trzeba rozgrzać. Rozgrzać trzeba, ona się musi rozgrzać, ta blondyna. To żadne dwie pary, coś takiego wpada rzadko.
I wish you the best of luck.
To jest, to nie ten. Gramy tylko na duże kwoty. Ja wierzę w króla.
And hand five wins with one pair combination uh, of ace.
Dwójeczka.
I wish you good luck, guys. Let's
Street to przyszłość. Król.
It's eight of diamonds, so hand number wins with flush. I wish you all the best.
Dobra, próba numer trzy. Teraz już na pewno królu nie będzie.
Two of spades. And number five wins with one pair combination. I'm so proud of you.
Nie poddajemy się. Jeszcze jedno podejście.
So I'm happy for you.
Statystycznie dziewięćdziesiąt dziewięć osób odpuszcza przed zwycięstwem. Nie odpuszczamy.
One wins with one pair combination. I'm so proud of you.
Ja pierdolę. Ostatnia szansa.
The lottery game, so let's
Wyjebałem stówę w dziesięć minut i nic nie siadło. A to wszystko dlatego, że dzisiaj środa, a nie wtorek. Kurwa! Dzisiaj mamy czwartek. Co to oznacza? Drugi strzał. No właśnie, bo tak chaotycznie zacząłem. Wiadomo, wcześniej tego nie robiłem, to to będzie trochę chaotyczne na pewno. Bo nie wiem, jak się do tego zebrać. Ogólnie fajnie, jakbyście pisali na przykład, co byście chcieli zobaczyć, o czym mógłbym powiedzieć. To na pewno coś z tego zrealizuję. No i co, dzisiaj mamy czwartek, to oznacza drugi strzał. Ogólnie tak, bo w sumie nie mówiłem, a powiem się wypowiedzieć na ten temat. Yy, jestem aktualnie na zero przecinek siedem mililitra testosteronu Enan dwieście pięćdziesiąt miligramów dwa razy w tygodniu, czyli to wychodzi jakieś trzysta pięćdziesiąt miligramów tygodniowo. Czyli naprawdę delikatnie, delikatne podkuwanie. Do tego raz w tygodniu H C G. I no i ostatnio zapomniałem o tym powiedzieć, a w sumie to jest dość istotne. Z Semexu na ten moment jeden i jedna trzecia tabletki, bo jakoś zjebanie reaguje na estradiol, w sensie no, jakoś estry mi wypierdalają, nie? Mimo że brałem dwie trzecie tabletki Semexu, to estradiol mi wyjebało ponad dwukrotnie od normy, więc aktualnie biorę jeden i jedną trzecią tabletki. Zobaczymy w, na początku sierpnia, jak to wygląda. Progesteron też miałem trochę zawyżony. Biorę na aktualnie na dwa miesiące yy, Proviron. Dwie tabletki dziennie, pięćdziesiąt miligramów na dzień. Czy myślałem nad jakimiś innymi środkami jeszcze? Ogólnie mam coś, pewien zamysł w głowie. Na pewno nie na ten cykl, tylko na przykład na drugi cykl. Ogólnie na drugi cykl tak się zastanawiałem. Myślałem, żeby dorzucić jakiś taki mało side'owy środek. Trenbolon na przykład. Mega bezpieczny. A tak na poważnie to mam na tyle aktualnie sprawdzone źródło i dostęp do tylu środków, że no, no, mam duży wybór. Ale no jeszcze do drugiego jakiegoś cyklu mam dużo czasu, więc spokojnie, nie spieszy się. Najpierw zobaczymy, na ile będę miał zmian na tych trzystu pięćdziesięciu miligramach. Kurwa, tak mi się łapy po treningu trzęsą, że chyba poproszę kogoś innego. Albo chuj, spróbuję samemu.
Ale zjebałem coś jak chuj. Mówiłem, że się trzęsę jak pojebany. Zastrzyki robimy przed, a nie po treningu, bo inaczej trzęsiecie się jak pojebani i, i zrobicie iniekcję chujowo. Uciskamy to chwilę i będzie git. Ogólnie według planu treningowego dzisiaj miałem mieć lower body, a jutro miałem mieć upper body, ale niestety w piątek wypadł mi pogrzeb. Jakiś w ogóle, da, jakiejś cioci, której nawet dobrze nie znam. Ale jednak wypada pojechać. Jeszcze niestety do Poznania, więc w sumie cały dzień w dupę i nie zrobię, dlatego dzisiaj jebnąłem full body. Więc niestety ciocia jebnęła zgona. Mega nieodpowiedzialne z jej strony i trochę takie egoistyczne, że akurat w pogrzeb wypadnie w dzień, gdzie mam trening. No ale cóż, zdarza się. Mam nadzieję, że chociaż będzie jakiś dobry devolaj na stypie. I się opłaci. Właśnie wyniki matur chyba są. Dobra, oficjalnie sprawdzamy wyniki matury. Damy kamerkę. Dobra. Dobra. Panie i panowie, oto chwila prawdy. Ja pierdolę. Trochę chujowo. Tak leciutko. Chuj, odwołamy się, nie? Ja w ogóle przez pięć lat nie miałem matematyki tak naprawdę. Odwo... Przyjmą odwołanie czy poprawka? Jak myślicie, napiszcie w komentarzu. Wow, wow, wow. Nie mam dzisiaj siły do życia. No to zajebiście. Po chuj ci matura. W ogóle chuj w tę maturę. Chuj w te odwołanie. Chuj w tę maturę, skoro mogę kuć dupę, wrzucać to do internetu. A więc wczoraj przejebaliśmy w sumie trzy stówy. Dzisiaj to ja idę spać, gościu, chyba. Mhm. Tak, właśnie tak.
Hej, studio, ty kurwo. Ze mną jest tutaj Domi. O co tutaj chodzi? Yeah.
Udało się, udało się.
Rozumiesz, kurwa, ten przekaz, stary? Jest, kurwa, topowa kurwa topka.
Dzwoń to i tak. Ciągle, ciągle bounce, słuchaj, jak tu wali bas. Wpadłem tu tylko po hajs, a ona mi chciała dać.
Co?
Lecą nuty tak jak gaz, więc lepiej załóż kask.
Ona chciała mu dać?
Chciałeś drip, drip, to łap, cieknie tak jak wodospad.
Ła!
Ja mam wyjebane na ten chłam. Co jest wokół, I don't have a time. Co jest wokół, znowu wpadłem w trans. Myśl o nas, ej, bounce, ej, bounce, ba, ba, bounce, ej, bounce, ej, bounce, ej, bounce.
A, ona bansuje ze mną!
Co jest wokół, znowu wpadłem w trans.
To ten gość.
Myśl o nas,
No, gość, kurwa, rozumiesz?
ej, bounce, ej, bounce, ba, ba.
Gdyby kurwa nie V H S, to byś prosił kurwa o pieniądze, kurwa, rozumiesz to, stary?